Dzień dobry. Inspekcja. Ale tutaj moczem wali, czy to twoja sprawka?
Wszystkich. A nie, serio? Może wali gdzieś?
I ty się spać nie da. Jeden przez drugiego.
A słyszałeś w nocy tego turystę?
Nie turysta?
No tutaj gościu jakiś łaził w ogóle. Coś tu krzyczał w ogóle.
Dzisiaj pobudka o 6 rano, ponieważ są tutaj w wiosce 3 koguty, które nie dały nam pospać. Ale to może nawet lepiej, bo ponagrywam jeszcze jakieś materiały. Za chwilę mamy śniadanko. Chciałem odpalić jeszcze drona od rana, żeby coś ponagrywać, ale chyba już sobie odpuszczę po prostu. Ale słuchajcie, czy jest lepsza rzecz od tego, że wstajecie sobie na, można powiedzieć, praktycznie bezludnej wyspie? Znaczy bezludnej, gdzie mieszka parę osób pod namiotami, tak jak tutaj widać. Pod namiotami, tak jak widać na załączonym obrazku, przy wschodzie słońca. Ja wam powiem tak, przez te 4 dni spotkało nas tyle dobrych rzeczy i widzieliśmy tyle dobrych miejsc, że nie wiem, czy na to zasłużyłem, <laughs> szczerze mówiąc. Ale naprawdę jestem mega wdzięczny i mega szczęśliwy, że mogłem tu przyjechać i tego doświadczyć, bo to jest piękne, a tymczasem szykuję się na... O, jakieś gówno, jakiś pies nasrał. A tymczasem szykuję się na ostatni dzień, żeby jeszcze jak najwięcej doświadczyć. Good morning.
Good morning.
Tutaj w ogóle ponoć jakaś dziwna akcja była w nocy, bo kumpel mówił, że się obudził i coś jakiś tam gościu się ponoć nabzdręgolił, nie chciał iść do namiotu, coś tam bełkotał i go wynosili. A teraz widzę, że ten białas, nie wiem, czy to jest Niemiec chyba, bo wczoraj po niemiecku gadali, że się z Radotaja. <laughs> Także może będzie jakaś zadyma z tego.
Zobaczymy, co tutaj się stanie. Tutaj ekipa, jeżeli chodzi o naszą załogę, mamy świetną. Mamy gościa, który nam całkiem dobrze gotuje. Tutaj ekipa właśnie nam codziennie przygotowuje noclegi, rozkłada namioty, także nic praktycznie nie musimy tutaj robić. Jesteśmy z obsługi bardzo zadowoleni. Naprawdę za bardzo małe pieniądze według mnie zorganizowaliśmy sobie to wszystko, ale to głównie dlatego, że jest nas prawie 10 osób i mogliśmy po prostu te koszty rozłożyć. Także jakby się komuś spodobała taka wycieczka i chciałby na taką wycieczkę na Filipiny pojechać, odzywajcie się do mnie w komentarzach albo na portalach społecznościowych i wtedy wam po prostu powiem, jak coś takiego zorganizować, żeby nie było drogo, a żeby doświadczenia były jak najlepsze, czyli takie jak tutaj widzieliście na załączonych przeze mnie wideo. Dobra, idę się szykować i zaczynamy kolejny dzień.
My już zaczynamy ostatni dzień naszego czterodniowego rejsu i z wielkim bólem serca zmierzamy ku naszej mecie. Wszystko co dobre szybko się kończy, ale to jeszcze nie koniec. I dzisiaj właśnie na początek dopływamy na piękną plażę w kształcie trójkąta. Dzisiaj jest bardzo wietrznie, są silne prądy. Moja ekipa, która postanowiła płynąć na plażę, widziałem, że mieli problemy z dopłynięciem, ale jakoś dali radę. Ja postanowiłem pierwszy raz podczas tego rejsu zamanifestować i nie płynąć na żadną plażę, tylko zostać na łodzi. Nie ze względu na warunki atmosferyczne, a ze względu na to, że możecie za mną zauważyć 10 łodzi, które dopłynęły z pobliskiego portu. Niestety dopływamy już do większego miasteczka i zaczyna się robić tutaj tłoczno. I to, co mi się najbardziej podobało podczas całego rejsu, czyli ta cała dzikość i brak turystów, no tutaj niestety to wszystko znika i pojawia się dużo ludzi na plaży, także ja postanawiam zostać na łódce i chillować sobie na swój sposób. Kolejny raz podczas mojej podróży uświadamiam sobie, że o wiele bardziej wolę spędzać czas na dziko, w zgodzie z naturą, na bezludnych plażach i wyspach, niż w miejscach, gdzie jest pełno turystów i duży zgiełk. Tak jak możecie zauważyć, podpływa do nas inna łódka, gdzie chłopacy będą wymieniali się towarem, najprawdopodobniej pójdzie jakiś barter, ponieważ tutaj na Palawanie właśnie ludzie sobie pomagają. Też mieliśmy styczność z takim zjawiskiem na innych wyspach, gdzie ludzie przypływali z innych wysp i się wymieniali różnymi towarami bądź kupowali od siebie pewne towary, ponieważ infrastruktura na Palawanie jest i ogólnie na Filipinach, na niektórych odległych wyspach jest bardzo ograniczona i ludzie pomagają sobie jak tylko mogą.
Nasza załoga jak zwykle stanęła na wysokości zadania i tak jak codziennie złowili nam pyszne i świeże owoce morza. Zazwyczaj łapią niektóre ryby na linkę i to dość pokaźnej wielkości ryby. Dnia wczorajszego złowili nam tuńczyka, którego mieliśmy przyrządzonego na kolację. A tutaj właśnie możecie zobaczyć, jak suszy się porcja wyfiletowanej ryby, którą przed chwilą złowili chłopaki z naszej ekipy. Tutaj po raz kolejny pokazuję Wam zaplecze naszej kuchni, gdzie w folii jest grillowana kolejna rybka na nasz obiad. I tak jak właśnie gadaliśmy wczoraj ze znajomymi, to jest niesamowite, jak nasza ekipa potrafi w dość prymitywnych warunkach przyrządzić nam naprawdę bardzo dobre jedzenie i pewnie gdyby te warunki były normalne, gotowaliby nam o wiele lepsze rzeczy, ale i tak nie narzekamy. I to jaką jakość dostajemy, to jakie pyszne dostajemy placuszki, owoce morza, jakieś jajka, innego rodzaju rzeczy, które może nie są jakimiś wymyślnymi daniami, ale są proste i smaczne, to to tylko udowadnia, że jeżeli coś chcemy zrobić dobrego, to możemy zrobić dobrego. A totalnie nie kumam restauracji czy barów, które są prowadzone przez ludzi regularnie, gdzie to jest czyjaś praca, a w takim miejscu potrafimy dostać regularnie bardzo średnie albo po prostu słabe jedzenie. No wytłumaczcie mi to, bo ja tego nie potrafię zrozumieć. A tutaj chłopaki pokazują, że naprawdę na jakimś prymitywnym grillu i tam na dwóch czy trzech patelniach można naprawdę zrobić super rzeczy do jedzenia. A tutaj nasza ekipa, która zaczyna odholowywać powoli nasz statek i będziemy płynęli na kolejne wyspy. A w tle możecie zauważyć turystów i gwiazdy Instagrama, które cykają sobie zdjęcia. Ja postanowiłem za dużo tych zdjęć nie robić. Może dosłownie przez czterodniowy rejs zrobiłem parę selfiaczów, a tak cała reszta zdjęć była typowo skupiona na krajobrazie, ponieważ uważam, że piękne krajobrazy i plaże są o wiele bardziej ciekawsze od mojego ryjca, który oglądacie cały czas na tych vlogach. Po raz kolejny pan kapitan prezentuje złowioną rybkę, która trafi na nasze talerze podczas obiadu. Nie ukrywam, że jest to dla mnie nowość, że podczas rejsu mamy na bieżąco łowione owoce morza, które chwilę później po złowieniu lądują na naszych talerzach. Tym bardziej, że parę miesięcy przed wyjazdem odżywiałem się bezmięsnie.
Ja. Gorilla. Gorilla.
Gorilla.
Okej. Dopłynęliśmy właśnie na przedostatnie miejsce w naszej podróży, gdzie ponoć są szkielety statków pozatapianych podczas II wojny światowej. Są tutaj japońskie statki. Teraz wejdę specjalnie na samą górę i pokażę wam, jak to z góry wygląda. O, a tutaj akurat mimo tego, że wam pokazuję, to kolejne tego. Kolacja nam się robi, zobaczcie. Znowu pan złowił i będziemy mieli jedzonko. Nastawiam się właśnie na dzisiaj najbardziej na Twin Lagoon. Na ostatnie miejsce, które zobaczymy. Kamil, jest coś pod tą wodą?
Tam są rafy, a na razie podobno nic nie ma.
Tych statków nie widzisz. A właśnie Kamil mówi, że są rafy, ale statków nie widać. Może zaraz znajdą, to chociaż będę miał ułatwione zadania, jak ja pójdę nurkować, żeby czasu nie tracić.
Didn't wanna make things harder, and we're already breaking. You never guess the things I thought of when my scars were aching. I try to make you understand, this isn't how it's meant to be. I'm not the one that's holding on to something that's already gone. And I'm just trying to make things work. You always try to rock the boat. I always get us back on course, but baby, you're the uncontrol. I told you that I can't wait, 'cause I can't even think straight. I feel just like I'm next to you, but baby, you're a world away. Trapped in my thoughts, losing consciousness, can't wake up 'cause I'm obnoxious and you, and you're not too, and it always haunts me. It always haunts me.
I to już koniec naszego rejsu. 4 dni spędzone w raju, których nie zapomnę do końca życia. 10 przyjaciół, którzy nadawali klimat tej przygodzie. Piękna strona natury w postaci rajskich plaż i błękitnego morza. Kapitan z załogą, którzy stanęli na wysokości zadania, opiekując się nami przez ten cały okres. Wspólnie spędzany czas na grach przy butelce rumu. Nocne leżenie na plaży oglądając gwiazdy i nurkowanie na napotkanych rafach stworzyło niepowtarzalny klimat naszego wyjazdu. Ja opuszczam Filipiny z poczuciem tęsknoty za pięknem tutejszej natury. Choć często gonimy za szczęściem w naszym życiu, nie zauważamy, że jest ono tak naprawdę na wyciągnięcie naszej ręki. Wystarczy docenić piękno otaczającego nas świata, podziękować za bliskich ludzi, których mamy wokół siebie i uświadomić sobie, jak wielką wartością jest wolność, którą mamy. Czekam z niecierpliwością na dzień, w którym będziemy mogli jeszcze raz poczuć się jak piraci na morzu, a do tego czasu postaram się zapuścić włosy, by móc chociaż raz w życiu poczuć wiatr we włosach i wolność, niczym Jack Sparrow pływający pomiędzy karaibskimi wyspami.